Czy jest tu ktoś, kto za dziecka nigdy nic nie zbroił? Wszyscy broiliśmy, prawda? A czy pamiętamy, jakie mieliśmy najczęstsze wytłumaczenia naszych wybryków? Co było najczęstszym wytłumaczeniem tego, co mówiliśmy rodzicom, czy to nauczycielom w szkole, czy sąsiadom? Ja nie chciałem. No to jedno z. To nie ja. Jak? Nie słyszałem. <laughs> Nie wiedziałam, która jest godzina. Jakie jeszcze mieliśmy wytłumaczenia? To był... <laughs> Tak, potwierdzam. Niechcący. Jeszcze jakieś mieliśmy oryginalne wytłumaczenia? Nie słyszę? A, to on zaczął. Mhm. <laughs> Pomyliłam salę. Mhm. Dobrze, moi drodzy, a teraz pytanie do nauczycieli, być może emerytowanych. Drodzy nauczyciele, jakie najbardziej absurdalne usprawiedliwienia czytaliście? O. Piwnica się zalała. Pies zjadł mi pracę domową. <laughs> Zaspaliśmy. No tak, zaspaliśmy na 10:00. <laughs> A są tacy, co by potrafili zaspać na 10:00. A no tak, przepraszam cię, Jerzy, też jesteś pedagogiem. Pamiętasz jakieś najbardziej takie absurdalne usprawiedliwienia, które dostawałeś od rodziców albo od uczniów? Nie. No dobrze, a pracownicy? <laughs> Jakie najbardziej dziwne usprawiedliwienia wy przedstawialiście swojemu pracodawcy? Jestem zmęczona. No tak, to usprawiedliwienie. Nie pokazałem się przez tydzień w pracy. A dlaczego? Bo jestem zmęczona. Jakie jeszcze? Zapomniałem, że dzisiaj poniedziałek. I trzeba iść do pracy. No. Moi drodzy, kolejne pytanie, ono już padło w poprzednią niedzielę. Czy pamiętacie, na jakim fragmencie albo o czym rozmawiamy w poprzednią niedzielę i tą przed chrztem? Nie pamiętamy. To pozwólcie, że po raz trzeci wam przypomnę. Otwórzmy proszę list do Rzymian na pierwszym rozdziale.
I przypomnijmy sobie wersety 16 i 17. List do Rzymian, rozdział 1, 16 i 17. Albowiem nie wstydzę się Ewangelii Chrystusowej, jest ona bowiem mocą Bożą ku zbawieniu każdego, kto wierzy, najpierw Żyda, potem Greka, bo usprawiedliwienie Boże w niej bywa objawione, z wiary w wiarę, jak napisano, sprawiedliwy z wiary żyć będzie. Na pierwszym kazaniu mówiliśmy, nie wstydzę się mojego Boga, bo jestem zbawiony. I to wynikało z tych dwóch wersetów, gdzie apostoł Paweł był dumny ze swojej wiary, zakładał, że nie można się wstydzić Ewangelii, nie można się wstydzić Boga, bo Ten dał nam zbawienie, bo Ten jest Zbawicielem. Nie można się wstydzić Chrystusa, bo Ten jest Zbawicielem. Tydzień temu mówiliśmy, że nie można się wstydzić Chrystusa, nie można się wstydzić Boga, bo Ten dał nam wiarę, bo możemy w Niego wierzyć. I dzisiaj trzecią częścią, która także, czy trzecią prawdą, która wynika z tych wersetów, jest to, że nie wstydzę się mojego Boga, nie mogę się wstydzić mojego Boga, wstydzić się Chrystusa, dlatego że jestem usprawiedliwiony. I tak jak rodzice usprawiedliwiali nieobecność swoich dzieci, tak jak my czasami nieudolnie usprawiedliwialiśmy się przed swoim pracodawcą, albo przed rodzicami, kiedy coś zbroiliśmy, próbowaliśmy się wytłumaczyć, a rodzice i tak wiedzieli swoje, nauczyciele i tak wiedzieli swoje, a pracodawca także wiedział swoje. I dzisiaj spotykamy się z pojęciem usprawiedliwienia i nie ma chyba dla nas w Nowym Testamencie trudniejszego słowa niż usprawiedliwienie, usprawiedliwić, sprawiedliwość, sprawiedliwy. Dlatego, że jego znaczenie zmieniało się u autorów i na przestrzeni dziejów Starego i Nowego Testamentu. I bynajmniej nie znaczy to, że jesteśmy my w jakikolwiek w stanie usprawiedliwić się przed Bogiem. Nie ma możliwości, żebyśmy mogli stanąć przed Bogiem i powiedzieć, a zrobiłem to dlatego, że miej mnie za usprawiedliwionego. W liście do Rzymian występuje to słowo wiele razy, a my zaledwie dotknęliśmy dwóch wersetów. I w tym miejscu, przy tych dwóch wersetach, myślę, że tylko przejdziemy po powierzchni, tylko lekko skrobniemy temat usprawiedliwienia, ale na tyle, żebyśmy rozumieli, kto nas usprawiedliwił i w jaki sposób nas usprawiedliwił i co to jest usprawiedliwienie i dlaczego doznaliśmy usprawiedliwienia. I żeby zrozumieć owo pojęcie, musimy wiedzieć, że ten termin pojawia się w 6 aspektach.
Otwórzmy proszę dalej, kartkę dalej, trzeci rozdział i 24 werset. Znamy bardzo 23, ale przeczytajmy sobie może nawet od 21, ale 24 jest dla nas kluczowy. Trzeci rozdział od 21. Ale teraz niezależnie od zakonu objawiona została sprawiedliwość Boża, o której świadczą zakon i prorocy. I to sprawiedliwość Boża przez wiarę w Jezusa Chrystusa dla wszystkich wierzących. Nie ma bowiem różnicy, gdyż wszyscy zgrzeszyli i brak im chwały Bożej. I są usprawiedliwieni darmo z łaski Jego przez odkupienie w Chrystusie Jezusie. A więc pierwszym aspektem usprawiedliwienia, który musimy zrozumieć, zaakceptować, przyjąć i gloryfikować, jest to, że jesteśmy usprawiedliwieni z łaski. Nie z tego, że napisaliśmy prześliczne usprawiedliwienie. Nie jesteśmy usprawiedliwieni dlatego, że to, co powiedzieliśmy naszemu pracodawcy, przekonało go, czy to, co próbowaliśmy się wytłumaczyć rodziców, przekonało ich nagle o naszej niewinności. Tak samo i w stosunku do Boga jesteśmy usprawiedliwieni z Jego łaski, bo nie ma bowiem zdania, które moglibyśmy wymyśleć i powiedzieć Bogu, które by usprawiedliwiło nasz grzech i naszą grzeszność. Bo żadne z wyżej, wcześniej wymienionych przez was by nie zadziałało. A więc jesteśmy usprawiedliwieni z łaski. I to jest podstawa. To od niej się zaczęło. Bez niej kolejne nie miałyby sensu. Bóg, widząc grzesznych ludzi, ulitował się nad nami i okazał miłosierdzie. Nikt z nas nie zasługuje, żeby być usprawiedliwionym. Nie ma takiej laurki, którą moglibyśmy przedstawić, nie ma takiego wytłumaczenia, nie ma takiej kartki zdania, powodu, który byśmy mogli Bogu podać i On by uznał nas za niewinnych. Tak naprawdę zasługujemy na coś odwrotnego. A jednak jesteśmy usprawiedliwieni z łaski. Jesteśmy też usprawiedliwieni, i tutaj 5 rozdział, pierwszy werset. 5:1. Usprawiedliwieni wtedy z wiary. Pokój mamy z Bogiem przez Pana naszego Jezusa Chrystusa. Wiara jest tym, co mówiliśmy tydzień temu. Jest ludzką odpowiedzią na okazaną nam Bożą łaskę. Wiara jest odpowiedzią na oświecenie czy dotknięcie Ducha Świętego, który przekonuje nas o grzechu, sądzie i sprawiedliwości. Wiara jest odpowiedzią na usłyszaną Ewangelię, na przedstawionego nam Boga. Wiara jest tym, co pozwala nam zrozumieć, dlaczego Bóg uczynił to, co uczynił. Wiara jest tym, co pozwala nam w ogóle ujrzeć Boga, dostrzec Boga.
A więc jesteśmy usprawiedliwieni z łaski i jesteśmy usprawiedliwieni z wiary. Ale to nie koniec. Dalej, ten sam rozdział, ale zobaczcie 9 werset. Rzymian 5:9. Tym bardziej więc teraz, usprawiedliwieni krwią Jego, będziemy przez Niego zachowani od gniewu. A więc jesteśmy usprawiedliwieni Jego krwią. Wszyscy wiemy, co to znaczy, że chodzi o Jego ofiarną śmierć na krzyżu Golgoty. Za Jego przelaną krew za nas. To Jego przelana krew jest ceną, którą zapłacił, by móc nas uratować, by móc nas zbawić. Nasze grzechy zostały zmazane tą płynącą z krzyża krwią Jezusa. Mówiąc dalej tą metaforą. I teraz Bóg może usprawiedliwić grzesznych ludzi, bo jedyny bezgrzeszny zadośćuczynił naszym winom. Jego ofiara nas usprawiedliwiła. Nie to, co mówił, nie wytłumaczenia, które dawał, ale Jego czyn ofiary na krzyżu nas usprawiedliwił. A więc jesteśmy usprawiedliwieni z łaski, jesteśmy usprawiedliwieni z wiary, jesteśmy usprawiedliwieni Jego krwią. Dalej, 8 rozdział, 33 werset. 8:33. Któż więc będzie oskarżał wybranych Bożych? Bóg usprawiedliwia. Przecież to Bóg usprawiedliwia. Nie rodzic swoje dziecko, nie pracownik siebie samego przed pracodawcą, nie dziecko siebie samego przed rodzicem, ale Bóg jest tym, który nas usprawiedliwia. Nie my sami, gdyż nie dalibyśmy rady usprawiedliwić się przed Bogiem, ale Bóg nas usprawiedliwia. Bóg jest tym, który nas usprawiedliwia, nikt inny. Nie nasze uczynki, nie nasza pozycja, nie nasze nazwisko, czy nawet przynależność do Kościoła, nie ilość lat w Kościele nas usprawiedliwia, nie znajomość Biblii nas usprawiedliwia, ale uznanie Jezusa Chrystusa za swojego Pana i Zbawiciela. To Bóg nas usprawiedliwia i to, co On zrobił, nas usprawiedliwia. Ale dalej, cofnijmy się trochę jednak do 4 rozdziału, bo to nie wszystko. Jesteśmy usprawiedliwieni z łaski, jesteśmy usprawiedliwieni z wiary, jesteśmy usprawiedliwieni Jego krwią, jesteśmy usprawiedliwieni przez Boga, ale także w 4:25 czytamy takie słowa.
On, który został wydany za grzechy nasze i wzbudzony z martwych dla usprawiedliwienia naszego. Jesteśmy usprawiedliwieni przez Jego moc, bo nikt inny nie miał takiej mocy. On, Jezus Chrystus, był ofiarą doskonałą. On, Jezus Chrystus, był jedynym, który mógł ponieść tę męczeńską śmierć i pokonał tęże śmierć, pokonując grzech i złego. Jesteśmy usprawiedliwieni przez Jego moc, tę samą moc, która Jezusa wzbudziła z martwych, udowadniając, że tego właśnie chciał sam Bóg. A więc jeszcze raz, jesteśmy usprawiedliwieni z łaski, jesteśmy usprawiedliwieni z wiary, jesteśmy usprawiedliwieni przez Boga, Jego krwią i Jego mocą. I ostatnie, szóste, ale tutaj już nie z listu do Rzymian. Przeskoczymy pod koniec do listu Jakuba. Do drugiego rozdziału, do fragmentu, w którym, jeśli dobrze pamiętamy, trwała debata o wierze bez uczynków albo o wierze wyrażonej uczynkami. I w tymże liście, w drugim rozdziale, wersecie 24 czytamy takie słowa. Jakuba 2,24. Widzicie, że człowiek bywa usprawiedliwiony z uczynków, a nie jedynie z wiary. Ktoś może powiedzieć, no jak to? Przecież my nie wierzymy, że jesteśmy zbawieni z uczynków. Ale jeżeli uczynki są poprzedzone wiarą i jak pamiętamy z listu do Efezjan, cytowanego nawet tydzień temu, że zostaliśmy stworzeni do dobrych uczynków, które są wynikiem naszej wiary, a nie próbą dostania się do nieba. Bo z dobrych uczynków żadne usprawiedliwienie. Nie jesteśmy w stanie usprawiedliwić się przed Bogiem, będąc dobrymi ludźmi, będąc altruistami, rozdając całe swoje mienie. To nas nie usprawiedliwia. Usprawiedliwia nas Bóg poprzez swoją łaskę, wiarę w Niego, swoją krwią, swoją mocą i z tego mają wynikać dobre uczynki, które są wyrazem naszej wiary. Uczynki są uzewnętrznieniem naszej osobistej wiary, to one pokazują w praktyce to, co teoretycznie deklarujemy naszymi ustami. Bo ustami można deklarować wiele. Można się usprawiedliwiać przed rodzicami, przed nauczycielem, przed pracodawcą, mówiąc piękne słowa, ale to czyny i zachowanie pokazują, czy naprawdę okazywaliśmy skruchę, czy naprawdę pokutowaliśmy, czy naprawdę wierzyliśmy w to, co deklarowaliśmy. I trzeba wyraźnie powiedzieć, że słowo usprawiedliwiam użyte w tym miejscu ma ciut inny charakter od tego przyjętego przez szkoły, pracodawców czy rodziców.
Jesteśmy usprawiedliwieni z łaski, przez wiarę, przez Jego moc, przez Jego ofiarę, przez samego Boga jesteśmy usprawiedliwieni do dobrych uczynków. Bo jeżeli bowiem usprawiedliwiamy się my sami, to przytaczamy dowody, że my mamy rację. Pies pogryzł mi pracę domową i pokazujemy przerzuty, zniszczony zeszyt, jeśli tak faktycznie było. I tak dalej, i tak dalej. A jeżeli ktoś nas usprawiedliwia, to on przytacza pewne fakty, które dowodzą, że postępowaliśmy w sposób właściwy. Ktoś za nas walczy. Jednak wszystkie czasowniki, gdyby zebrał w języku polskim czy w języku greckim, niekoniecznie mogą sprostać usprawiedliwieniu. Czy nawet w Grece nie wszystkie czasowniki oznaczają udowadnianie komuś czegoś, ani nie czynią danej osoby lub rzeczy czymś. Zawsze mówią raczej o traktowaniu, uważaniu, przyjmowaniu danej osoby za coś. Więc jeśli Bóg usprawiedliwia grzesznika, to nie znaczy, że znajduje on podstawy, by dowieść jego niewinności, by dowieść jego prawości. Wcale nie. Nie na tym polega Boże usprawiedliwienie. Nie znaczy to także, że czyni on grzesznika dobrym człowiekiem. To też nie jest usprawiedliwienie. Kiedy usprawiedliwiam swoją nieobecność w szkole, to nie znaczy, że ta nieobecność zostanie zamieniona na obecność, ale będzie, że jest to obecność usprawiedliwiona, aczkolwiek dana nieobecność nadal pozostanie. Oznacza Boże usprawiedliwienie, że Bóg traktuje grzesznika, jak gdyby wcale nie był on grzesznikiem. Zamiast traktowania grzesznika jako przestępcy, Bóg uważa go za dziecko godne swojej miłości, ale nadal grzesznika. To właśnie określa się słowem usprawiedliwienia. Bóg nie uważa już nas za swoich wrogów, lecz przyjaciół. Traktuje nas nie jako złych, zasługujących jedynie na karę, lecz jako dobrych. Znaczy to, że patrzy na nas nie jako gwałcicieli prawa czekających na ukaranie, lecz jako na godnych miłości. I w tym tkwi istotna treść Ewangelii. To Bóg usprawiedliwia, nie my sami. I Jego usprawiedliwienie jest pełne i ostateczne. Jego usprawiedliwienie otwiera drzwi do nieba. Jego usprawiedliwienie powoduje to, że kiedy zakończymy swój żywot na tej ziemi, On powie: ja Ciebie usprawiedliwiłem, pomimo tego, kim byłeś, co robiłeś, usprawiedliwiłem Cię przed moim Bogiem, przed moim Ojcem.
Być usprawiedliwionym to wejść do nowej społeczności z Bogiem. Dystans, wrogość i strach zostają zamienione miłością, zaufaniem, przyjaźnią płynącymi z wiary. Nie zbliżamy się już do Boga, który pała wyłącznie gniewem, który jest sprawiedliwy i za grzech karze śmiercią. Idziemy do Boga promieniującego przebaczeniem i odkupieńczą miłością. I to usprawiedliwienie jest naprawieniem wzajemnych stosunków między Bogiem i człowiekiem. Ale to nie my tego dokonaliśmy. To zrobił Bóg. On nas usprawiedliwił. A człowiekiem sprawiedliwym jest ten, który zostaje we właściwych stosunkach z Bogiem, który, tutaj właśnie ważna rzecz, który te stosunki nie są wynikiem naszych dokonań, naszego działania, naszego przymilania się Bogu, lecz skutkiem tego, czego dokonał Bóg. To pojednanie z Bogiem nie dokonało się przez drobiazgowe wypełnianie dobrych uczynków czy wypełnianie zakonów. W pełnym zaufaniu człowiek rzucił się czy poddał się łasce Bożej, miłości Bożej i w ten sposób wszedł do społeczności z Nim, z wiarą, chodząc z Nim każdego dnia. Będąc świadomym łaski, wiary, Jego miłości, Jego mocy i tego, że zostaliśmy stworzeni do dobrych uczynków, które wynikają z wiary. To jest usprawiedliwienie. Znamy wszyscy zwrot: sprawiedliwy z wiary żyć będzie. I Paweł, mówiąc o sprawiedliwości, nie miał na uwadze człowieka, który znajduje się we właściwych stosunkach z Bogiem. W sensie, że jest dobrym człowiekiem i dlatego Bóg go usprawiedliwia. Nie. Paweł rozumiał człowieka, którego Bóg usprawiedliwił i dlatego on stara się być dobrym człowiekiem. Zobaczcie, mała różnica, ale jak wielka. Paweł nie miał na uwadze człowieka, który znajduje się we właściwych stosunkach z Bogiem i to nie z powodu swoich zasług, lecz na skutek wiary w to, czego dokonał sam Bóg, czego dokonała Jego miłość. Bezpowrotnie zanika strach, pojawia się wiara, pojawia się miłość. Bóg, którego ludzie dotąd uważali za swojego wroga, staje się przyjacielem. Bóg, który jest sprawiedliwy, jest też Bogiem, który usprawiedliwia tych, co przychodzą do Niego w pokorze, tych, którzy Go szukają, tych, którzy odpowiadają na Ewangelię. Bóg usprawiedliwia tych, którzy Go szukają. A więc pamiętajmy, że jesteśmy usprawiedliwieni z łaski, jesteśmy usprawiedliwieni z wiary, jesteśmy usprawiedliwieni Jego krwią, Jego, czyli Boga, jesteśmy usprawiedliwieni przez Jego moc i usprawiedliwieni do dobrych uczynków, które są wynikiem tego usprawiedliwienia.
Albowiem nie wstydzę się Ewangelii Chrystusowej. Jest ona bowiem mocą Bożą ku zbawieniu każdego, kto wierzy. Najpierw Żyda, potem Greka. Bo usprawiedliwienie Boże w niej bywa objawione z wiary w wiarę. Jak napisano, sprawiedliwy z wiary żyć będzie. A więc nie wstydzę się mojego Boga, nie wstydzę się Chrystusa, bo On mnie usprawiedliwił. Nikt, żaden inny człowiek, żaden rodzic, nauczyciel, pracodawca nie może mnie usprawiedliwić. Ja sam nie mogę się usprawiedliwić przed Bogiem. To Bóg sam mnie usprawiedliwił. Żadne ludzkie usprawiedliwienie nie jest dla Boga wystarczające. A więc, bracia i siostry, powstańmy i zechciejmy wołać do naszego Boga, będąc Mu wdzięcznymi, dziękując Mu za usprawiedliwienie, za Jego usprawiedliwienie, dziękując Mu za zbawienie, dziękując Mu za wiarę. I wołajmy do Niego o moc, odwagę i pokorę zarazem, abyśmy nigdy nie wstydzili się Jego słowa, nie wstydzili się Ewangelii, nie wstydzili się Boga. Zapraszam do modlitwy.